Dzień dobry, to znowu my, Agnieszka i
Marek.
<laughs> Kolejną piosenką, jaką razem zaśpiewamy i jaką już dobrze znacie, bo Złoty Liść śpiewa ją bardzo często, to wiązanka
z dalekiego kraju, czyli Czech. Z dalekiego
bardzo kraju. Pozdrawiamy gorąco Czechów, oni też się zmagają z trudną sytuacją, więc zaśpiewajmy razem.
Hej, w zelenym haiczku siedziela kukaczka, a z wysokiego boczka kukala na szpaczka. Kuku, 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 kuru, kuku, kuku, kuru, kuku, kuku, kuru, kuku, kuku.
Hej, w zelenym
haiczku siedziela kukaczka, a z wysokiego boczka kukala na szpaczka. Kuku, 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 kuru, kuku, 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 kuru, kuku, kuku.
I
Na razie wystarczy, kochani.